Ekogas Konin, dzień dobry. Ford Kuga w wersji amerykańskiej, czyli Ford Escape z dwulitrowym silnikiem o mocy dwustu czterdziestu koni z bezpośrednim wtryskiem benzyny EcoBoost. Montaż instalacji gazowej w naszej firmie. Instalacja gazowa to B R C S D I dwa, wtryskiwacze B R C, reduktor Genius Max do ponad trzystu koni, który jest z tyłu silnika, nie zobaczymy go, filtr, elektrozawór gazowy, przewody faro o średnicy dziesięć milimetrów i komputer. Tak prezentuje się to, co jest pod maską. Przełącznik benzyna-gaz to miejsce po lewej stronie. Pokażę, jak wygląda to z perspektywy kierowcy. Wygląda to w ten sposób. Bardzo fajne miejsce, bo widoczny przełącznik jest tylko wtedy, kiedy chcemy go widzieć. Auto już jest zasilane gazem. Informuje nas o tym kontrolka zielona. Dwie kontrolki na dole informują nas o poziomie gazu w zbiorniku. Zbiornik oczywiście w miejscu koła zapasowego. Pojemność zbiornika to pięćdziesiąt pięć litrów. Umożliwi to zamknięcie tej pokrywy w oryginalnym, w oryginalnym kształcie. Wlew możliwy do zamontowania pod klapą benzyny, natomiast tutaj w tej opcji klient wybrał sobie wlew pod autem w zderzaku w tym oto miejscu. Nie jest to widoczne z tej perspektywy, ale też nie ma konieczności nakręcania końcówki, tylko bezpośrednio pistolet do, do wlewu. Tutaj natomiast musimy nakręcać końcówkę. Po szczegółową wycenę zapraszam do kontaktu na ekogas kropka p l. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.